Moje uszanowanie, poprowadzę dziś dla Państwa Flesza, proszę o zapięcie pasów i niewystawianie rąk za okna.
And I'm here to save you again.
Studio Larian, wbrew dotychczasowej wstrzemięźliwości odnośnie zdradzania swoich planów, dało dziś znać, że Baldur's Gate trzy otrzyma oficjalne narzędzia moderskie. Zważywszy na to, co fanom udało się dotychczas zrobić metodami równie sprytnymi co nieoficjalnymi, w głowie może się zakręcić od tego, co moderzy uczynią, mając do dyspozycji oficjalne narzędzia wraz z błogosławieństwem devów i, uwaga, możliwością modowania gry także w wersji na konsolę. Narzędzia te mają pojawić się jeszcze w tym roku.
The very fabric.
Szef Gearbox Software Randy Pitchford podczas rozmowy o ekranizacji flagowej serii studia, czyli Borderlands, ukradkiem wspomniał, że studio pracuje także nad czymś, co on sam określił mianem najwspanialszej rzeczy, jaką kiedykolwiek zrobili. W połączeniu z innymi przesłankami, w tym wzmożonej aktywności oficjalnego profilu Borderlands na ex-Twitterze, możemy wywnioskować, że już niebawem doczekamy się oficjalnej zapowiedzi nowej, być może pełnoprawnej odsłony tej groteskowej serii.
Let's kill these idiots!
Hurry now, fleshling.
Wyboista premiera debiutanckiej gry Inflection Games spowodowana poważnymi problemami z serwerami, czy raczej wiążąca się z tym informacja zwrotna od graczy, dała najwyraźniej twórcom mocno do myślenia. Z tego powodu Nightingale dostanie tryb offline, bo gra, choć teoretycznie umożliwia samodzielną rozgrywkę, wymagała nawet wówczas połączenia z internetem. W <laughs> hehe, połączeniu z problemami z serwerami dawało to okropne rezultaty. Nie wiemy jeszcze, kiedy tryb offline oficjalnie trafi do gry, choć możemy chyba spokojnie założyć, że twórcom zależy na jak najszybszej jego publikacji.
History's pretty big.
Millennia, czyli odpowiedź Paradox Interactive na serię Cywilizacja, dostała wreszcie datę premiery. Produkcja zadebiutuje dwudziestego szóstego marca tego roku. Dostaniemy ją wyłącznie na P C i jedynie na Steamie. Paradox, znany ze swojego zamiłowania do wydawania dziesiątek rozszerzeń, umożliwia także zakup gry w przedsprzedaży wraz z opcjonalną przepustką na dwa pierwsze dodatki planowane na trzeci i czwarty kwartał tego roku. Twórcy chwalą się także, że dostali sporo cennego feedbacku od graczy po czasowo udostępnionym demie i gra ma dzięki niemu znacznie zyskać na jakości.
Fight off this evil rogue A I.
Wśród fanów klasycznej wersji popularnego RuneScape'a, czyli wersji Old School, zawrzało, kiedy osoba blisko powiązana z nowym właścicielem studia Jagex miała bezpośrednio przyznać, że studio nie tylko jest świadome istnienia wielu aktywnych botów, ale także dba o to, by proporcje między nimi i kontami graczy były odpowiednie. Tego rodzaju rzekome przyzwolenie Jagex rozsierdziło graczy, gdyż tego rodzaju konta o wiele szybciej radzą sobie z grindem statystyk, a to na nim w dużej mierze opiera się progres w tym legendarnym M M O. Samo Jagex próbowało ostudzić atmosferę zapewnieniami, iż aktywnie walczy z kontami botów, jednak studio ma już bardzo długą historię składania w tej sprawie sprzecznych z rzeczywistością deklaracji.
Popularność Helldivers dwa zaskoczyła nawet samych jego twórców, którzy nie przewidywali tak dużego natłoku zainteresowanych graczy. W wyniku tego wiele osób od premiery gry ma ogromne problemy z połączeniem, co jednak częściowo zniwelować ma zwiększenie limitu graczy na serwerach z czterystu pięćdziesięciu tysięcy do siedmiuset tysięcy. Do tego postanowiono także zareagować w kwestii osób, które po dostaniu się do gry celowo jej później nie opuszczają, by zapewnić sobie możliwość pogrania także później. Z racji, że blokuje to dostęp innym chętnym, po piętnastu minutach bez aktywności gracz zostanie usunięty do ekranu głównego gry. Dziś to by było na tyle, dzięki serdeczne za uwagę i do następnego uszanowania.